Hej, witam wszystkich w kolejnym trollboxingu GameTrollTV i teraz mamy e, razem z moją asystentką na tapecie taką malutkie pudełeczko, o, takie skromne, ale w środku fajna gra, która się nazywa Stoi na stacji lokomotywa. E, jak słyszę ten wierszyk, to już nawet, kurczę, chyba jestem za stary, żeby sobie przypomnieć. Stoi na stacji lokomotywa, długa i ciężka, aż pot z niej spływa. Uff, tłusta oliwa. Tak, więc e, z tym nawiązaniem właśnie do przesympatycznej e, bajki wierszyka, które wszyscy znamy, e, przeglądamy instrukcję, która jest dosyć długa, pisana małym maczkiem, ale może się to tylko się tak wydaje. Mamy trochę żetonów, które poczekaj, Maja, pokaż te żetony, zanim je zabierzesz. O, e, żeton ropuchy, ropucha z dodatkowym bohaterem do gry, zapraszamy do podziemi. O, taki bonusik, proszę bardzo. E, do, zapraszamy do podziemi, to będę mógł e, się podzielić z kimś. No i patrzymy, co dalej. No dalej mamy karty, które są, pomimo tego, że mają specjalny system otwierania, i tak sobie jak zwykle z tym nie radzę, muszę sobie pomagać nożem. Pomimo tego, że otwierałem już dziesiątki, setki gier pewnie, a i tak zawsze mam problem z tymi folijkami. Więc mamy ciuchcie w czterech kolorach, mamy karty lokomotyw, proszę bardzo, z żyrafami, z niedźwiedziami polarnymi, z innymi zwierzętami. Tutaj mamy jakieś ryby i tygrysy. Klimacik taki, powiedziałbym, trochę a la Dumbo. Dobra, i korzystając znowu z noża, pomagam sobie. E... A, więcej kart. Dobierz dwie karty zwierząt, czyli wymiana jeden za jeden. Jakieś karty chyba akcji. Żyrafy, niedźwiedzie, ryby i tygrysy, czyli te zwierzęta, które widzieliśmy też na ciuchciach. Bardzo ładne ilustracje, niewiele rodzajów kart, czyli teoretycznie gra powinna być prosta w swoich zasadach. A czy tak rzeczywiście będzie, to zobaczymy. Mam nadzieję, że ten będzie tytuł na tyle familijny, że będziemy zaraz mogli usiąść z Mają i sobie zagrać. To tyle na dzisiaj i wyczekujcie recenzji na GameTrollTV. Hej!
Podobało Ci się? Nie zapomnij subskrybować, klikając na trolla. Dzięki.